Dzień dobry, tu Damian Dwójczyk, to jest podcast codzienny, odcinek 224 i zapraszam ciebie na Cytat Tygodnia. Cześć, dzisiejszy Cytat Tygodnia sponsoruje Marek Aureliusz sprzed kilkunastu wieków, który powiedział w swoich rozmyślaniach, Gdy poczujesz nadchodzący gniew, Pamiętaj o tym, że wściekłość to nie męska rzecz. Bardziej ludzkie, a tym samym i męskie, są łagodność i uprzejmość. Prawdziwy mężczyzna nie poddaje się gniewowi i niezadowoleniu. Posiada natomiast siłę, odwagę i wytrwałość. A w odróżnieniu od tych, co złoszczą się i narzekają. Im bliższy jest człowiek osiągnięciu spokoju umysłu, tym bliżej jest siły. Tak, oczywiście tutaj Markowi Auruliszowi chodzi o to, że nie, że człowiek się kompletnie nie złości i nie jest wkurzony na nic, tylko po prostu nie pokazuje tego so po sobie i te emocje nie wpływają w negatywny sposób na jego sposób działania, tylko w sposób pozytywny, czyli ten gniew motywuje do działania i... Niezadowolenie motywuje do działania, i bardzo wiele osób korzysta z tego jako napędu do osiągania jakichś celów. I to był Damian Wójcik, podcast codzienny, odcinek 224, cytat tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia jutro. Na razie, cześć.